I'm going to like it here.
Podsypeczka siedzi. Rura. Oj, tak, świetnie. Bardzo dobry opener. Gallite Staff to jest bardzo mocny opener. O, okej, dobra, mamy kozacki opener. Pokaż to. Okej. Dobra. GG. To jest jeden z najpotężniejszych openingów. W ogóle ta laska jest naprawdę giga OP. Hack.
And rust.
Przejebane mamy. To jest mapa najdłuższa możliwa.
Death in abundance.
Z cztery
Future I.
przechodnie filary. I nic na to nie zrobimy. To musimy tutaj dobrze wyekspić. To piąty level chciałbym mieć. Nie. Ja pierdolę. To idziemy w drugą stronę.
My knowledge grows.
Piąty level. <laughs> Ma mały, tak mały item level, że daj spokój.
Good girl.
Jak będą buty, sprzedajemy.
Now.
Jest, są. Ale nie stać mnie. Kurwa, nie stać mnie. Ale będzie mnie stać. No, butki są. Wow. Powinno być idealnie. <laughs> Jest czutka już. Jest taka czutka na bombę. Trzeba to przećwiczyć. Go. Boom! <laughs> No. Mogę... Ty, Unleash działa. Na freezingi. Tu? Unleash działa. What? Na freezing shardy Unleash normalnie wjeżdża?
I hate to put down a sister.
Co się stało w tym momencie? Pokaż mi. Co się stało? Ja pierdolę. Zespałniłem się w ścianie. <gasps> Dwa to all spells? Fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Dobra, gramy. Giń, kurwa. Kurwa. Dobra, drugi raz nie użyję. Rura. Patrzcie lewo, prawo, lewo, prawo. Od tego mamy ten widescreen właśnie. Zobaczycie, co się stanie z bossem. Z tą frost bombą. Patrzcie, co ta bomba robi! Patrzcie na tą bombę!
Dre!
Nara.
I need more time!
Nara.
Not
Siedzę na nim i go nukuję. Nie czekam.
O kurwa mać, dałem się, ale błąd zrobiłem. Niepotrzebnie. Duży, ogromny błąd. Niepotrzebnie próbowałem szarżować. Wystarczy, żebym szedł do przodu. Oj. Cold res 10%. 10% <clears throat> to jest tak mało resa na niego, że jak uderzy cię filarem, to jest insta freeze. O, nara.
Out of mana.
Ja pierdolę. Nie roll wtedy, <laughs> nie wtedy, kiedy trzeba, no. Ale tu one shot. Zawsze to musi być one shot. Powiem tak, bez archerów nie jest najłatwiej na świecie. Naprawdę, oprócz, kurwa, ten ring jest niesamowity. Ma tyle rzeczy, ale oprócz Light Resa nie ma niczego. O kurwa, jak szybko. Ty, co się dzieje? Tak, to jest bardzo ciekawy run. Rudia leży.
I admire.
Aha, nie no, zajebista jest ta gra. Uwielbiam to, nie? Nie mogę otworzyć portalu. Dopiero, aha, bind nie działa, muszę klikać, dobra, nice. Fabryka kryształu, moi drodzy, numer 2 na tym runie. I jeden był koksownik wcześniej. Balbala. Nie, Halani, zajebiście. Halankę mamy najpierw, rewelacja. Tutaj raczej jak bomba trafi, to musi być giga fart. O. Ej, Chaos ją normalnie łapie. <laughs> Uwielbiam się wszarżowywać tutaj i robić to hitless. Ja pierdolę, jakie długie się trafiają te gauntlety, no. Dwa gauntlety na dzień dobry. Gauntlet, sorry, trzeci ja pierdolę, trzeci gauntlet, nie? Oj. Lol. Zamknąłem. <laughs> Zamknąłem i przed pyskiem. Dobra, no i to rozumiem. Przyspieszamy. Teraz jakiś escaping może delikatny. Hourglass i boss go. O kurwa, i gauntlet, nie? Wiadomo. <laughs> Ja nie wiem. Stój w tym. Jezus, jaki damage. Ale sukuba będzie miała SC.
Never mind. No challenge at all.
No. Większego DPS-u nigdy nie było. Za mocny jestem. Ja pierdolę. Za mocny jestem, ty. No. Dobra, opener, ile mam lightning? 3, 8, spoko. Openuję i rura, dodge i jest mój.
Dobra. Sukuba. I gonimy. Ja pierdolę. Co jest z moimi potkami, kurwa? Pierdolę. Oj. Zapomniałem jeszcze o tym. Jeden tu minion skills. Dziękuję bardzo, do widzenia. Szukane, szukane i wyszukane.
You are battle ready. Stray!
O nie. Nie mam inta, kurwa, na sukubę, nie wierzę w to. Ja pierdolę. Kurwa mać. Dobra, tego nie zrobimy tak. Nie ma szans, nie dadzą mi. Ja pierdolę. To ile tego trzeba? Naprawdę, to ja wszystko... Dobra, to ja muszę całkowicie zmieniać speki, bo to nie ma sensu.
How can I perfect myself?
Dobra, ja tego nigdy nie zrobię.
Too soon!
Jedziemy. Dawaj, dawaj, no, siedź w tym. Siedź, siedź, siedź. Dobrze, dobrze, dobrze. Doczyścimy sobie tutaj resztę. O, to nie jest lód. Wow.
I need more mana.
O, kurwa. Dobrze, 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 dobrze. Save, save, save.
I will feast on your soul!
O. Ja pierdolę. Dobra, następnym razem jak mnie wciągną... Nie, bo to one tak wsysają walkę, jest stunlock. Ja pierdolę! Jezus, jakie to szybkie! Dwa strzały, nara. Człowieku, kurwa. No i chuj, no i chuj. O kurwa, ale fart. Nie mogę ginąć. Oho. Nara.
<laughs> Is that all?
Patrz, jaki bombardow... Co tu się dzieje? Jaka bombarda! Tak, no i spoko. No i jakby nawet jak będziemy mieli jedną dziewiątkę, to to jest najważniejsze. Jestem kryty do końca aktu. Mało życia na naupacji. Jeszcze. Może coś jeszcze potrzebujemy czegoś tam. Nie no kurwo, ty jebana. Pierdolę no. Jaki scam. Zajebie mnie. No kurwa!
Jak to się dzieje? No jeden gość. Siądziesz na tym kurhanie, kurwa, i wykonasz swoją mechanikę? Nie, poleci, no nie, no. Bez mechanik dzisiaj. Bez mechanik. Siadaj. U. Trzy kurhany są jeszcze nietknięte. Nie, no nie, no. Ale ona jest randomowa, kurde. Kurwa, nie respektnąłem. Na chimerę miałem respektować, znowu to samo zrobiłem. Ja pierdolę, naprawdę. Za popierdolone Jiquani machinarium, no. 5 sekund. O, mają mnie. Nie! Ja pierdolę. Ja pierdolę. No normalnie. Go! No kurwa mać z tymi szamanami, no już rolowałem. Ja pierdolę! Nie! Jezus, co robię, kurwa. Więc to jest też niefajne. No i kurwa, no i koniec! Jak uderzy mnie, okej, dobra. To jest tak, że jak uderzy mnie raz, to mam stuna już. Ja pierdolę! Chociaż może ją ściągniemy. Oj. Nie widzę tego za bardzo. Kurwa mać! No i chuj.
I need more mana.
Ciekawe. Dawaj support gem dwójkę.
Yes, yes. Resist all you like.
This ends now.
Ends now. Wal. Ty, no kurwa!
Pathetic, you're within my grasp. Existence is merely energy.
Existence. Aj, dobra. Wychodzę. Odpalał najgorszy atak, ale już go nie ma. No.
Atziri will soon begin her ascension.
Atziri, kurwa.
Ah!
Dobra. S.
No!
Najgorszy atak na końcu.
Not fair me.
Okej, dobra. Jest okej. Jest okej. Zajebiście. Jak na szósty run. Ja plus 3 level of all minion skills, łącznie 12 poziom.
History is already written. You can stay here and die, or come with us and help save the future.
Kończymy na 31 level speedrun. Tak to robimy.